Pociągi T L K, Twoje linie kolejowe. Najwięcej tych pociągów uruchamiamy, tak jak mówiłam, dwieście sześćdziesiąt dziewięć od nowego rozkładu. To są pociągi z maksymalną prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Jest to szeroka siatka połączeń obejmująca cały kraj. Oferujemy atrakcyjne oferty, między innymi bilet podróżnika, bilet rewelacyjny. Jest to siatka połączeń, która umożliwia dotarcie do najatrakcyjniejszych miejscowości turystycznych i nowością od, od pierwszego czerwca będzie to, że praktycznie już całość tej oferty będzie również dostępna w elektronicznym kanale dystrybucji. Jeszcze tylko pociągi w relacji Warszawa-Łódź poza tym kanałem się znajdują, ale sukcesywnie też będziemy je wprowadzać. I drugim elementem nowości w zakresie pociągów T L K będzie obowiązkowa rezerw-, rezerwacja miejsc na wagony klasy pierwszej. I tutaj to, co chciałam podkreślić, to że dla, dlaczego robimy, czy, czy taką propozycję Państwu przedstawiamy. Chcielibyśmy, aby szczególnie w tym okresie wakacyjnym każdy, kto chce wyjechać na wakacje korzystając z naszych usług, mógł być pewien, że ma miejsce zagwarantowane. Czyli w przypadku, kiedy jest y, linia, na której nie ma pociągów ekspresowych, nie ma pociągów E I C, można również z pewnością zakupić miejscówkę i być pewnym, że się dotrze w komfortowych warunkach do celu. Jednocześnie obniżamy cenę miejscówki o cztery i pół złotego. Miejscówka w pociągach T L K będzie kosztowała sześć złotych.